Żeby mnie coś nie rozjechało przy tych nagraniach. O co tu chodzi? Ale akcja w ogóle ty.
Mogę zrobić zdjęcie?
Pani, co tu się dzieje? Czemu oni
Nie wiem, niby dym tutaj jakiś ten, nie wiem, czy starsza pani, czy kto, nie wiem, przyjechała policja, nawet nie wiem, o co w ogóle w to chodzi. Wyważyli te okno.
wyważyli?
No, ten, weszli.
O, jeden weszedł.
No.
Nie wiem, zobaczymy, czy ktoś tam jest, czy nie ma.
Wszedł.
Bo to jest zadymienie, czy coś.
Karetkę wzywają.
Może ktoś się zaczadził, czy bo to kamienica przecież, no to na pewno piece, nie piece.
Nie wiadomo.
Ona stara jest.
No.
To widać.
Nie wiadomo, czy to jest tam ktoś, rozumiesz?
No tak, ale mówię, że stara jest. Mogę szybą mu
To chodź.
A czy nowe ci powiem, to wcale nie lepsze.
uderzyć.
Czasami w starych lepiej się mieszka.
Mama, a pójdziemy robić.
Ja mieszkam teraz w nowym, mam windę naprzeciwko, to tak wali, że spać nie idzie. Także czasami takie są fajniejsze.
No nie da się spać, mówię. Patrz, jadą.
Cicho, no, bo on gada tylko.
Usiądę sobie. Pani ładowarka.
Jaka sensacja, wszyscy mają.
Pani ładowarka.
Nie, bo kurde, to jednak jak tam jest ktoś, to naprawdę jak się zaczadził, to jest masakra.
Pani ładowarka.
Ani pogotowie nie wezwali, ani.
Pani ładowarka to słuchawek.
Olafek, nie ciągnij pani. Bo to jest słuchawek, no. Ja wiem, że fajnie. Panią pociągniesz, pani spadnie, co ty? Jest tam ktoś, czy nie?
Tlen chyba podał. Mama straszna.
Zrobimy przerwę, bo to potrwa chyba.
Wziąć karetkę. Wychodzą? No.
Lampkę mają.
Wychodzą.
Co mają? Pa, pa. Wychodzą, wychodzą, wychodzą. Patrzcie, patrzcie.
Aha.
Odjeżdżają.
Ale dwóch zostało.
Może wyszli normalnie już.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie. To pani powie, że nie ja. Zostań.
Coś
Synek!
Coś pająka.
Co to Oli? Przestań.
Panowie zjeżdżają, najprawdopodobniej nic się nie stało. Akcja pożarnicza odwołana. Można wysiadać z podwiesięgnika, czy jak to się tam nazywa. O. Można się rozjechać i rozejść do domu. Tak? Widowisko zostało zakończone. Panowie opuścili. Najprawdopodobniej ktoś spalił zupę z garnkiem i unosiła się para dymna, bądź też nie do końca, ponieważ tym razem schodzą bez wysięgnika, więc sprawa jeszcze dalej jest w toku. Być może dlatego, nie wiem, jako komentator wnioskuję, iż mam ograniczony czas, bo niestety mojej pamięci robi się coraz mniej. I najprawdopodobniej musieli opuścić wysięgnik, żeby zeszło dwóch mężczyzn, ponieważ przeładowanie było i teraz znowu będą wyprowadzać kogoś, wynosić. Ewidentnie pan steruje, jak tam podjechać, wjechać i tak. Tak. Nie chcę podchodzić aż pod sam wysięgnik, ponieważ mężczyźni bardzo często proszą o oddalenie się z miejsca zdarzenia. Po drugie, jeżeli ma coś wybuchnąć i odłamki mają strzelić we mnie, pozostanę w bezpiecznej odległości. No dobra. Jako tako zamykają drzwi, czy weszli do środka od strony drugiej, tego też nie wiem. I panowie zjeżdżają, pochowają wysięgnik i po wszystkim. A jakie poruszenie?
Jeszcze ktoś. Boże, ile ich tam wlazło? Nie za dużo. Panowie się zawijają, tak, składają sprzęt, odjeżdżają.
Dzisiaj policja
Jaka maszyna, nie?
Dzisiaj policja założyła.
Policja?
Poczekaj, bo ja ich nagrywam i to też potrafi drażnić.
Tak, nie będziemy się pytać, co tu się stało, bo...
Moje uszy.
Ała! <laughs> Dobra, myślę, że śmiało możemy się rozejść, rozjechać. Nic się nie stało, kakao się wylało i dalej. Nie... Dzień dobry. Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry, tak. Yo, my friend. <laughs> To ty będziesz taki wesoły pan redaktor naczelny, który komentuje swoje życie i musi dojść do zresetowania mojego telefonu, gdyż odjeżdżamy do Toronto. Drodzy Państwo, mówię dla Was Małgorzata Saturday from Strzelecka Street in Bydgoszcz. To jest Strzelecka? Nie mam zielonego pojęcia, jaka to jest. Tak, Strzelecka. Naprzeciwko Fitness Gym Strzelecka, pisze jak byk. Myślę, że możemy śmiało zrobić odjazd i panowie mogliby jeszcze raz zrobić ijo, ijo na pożegnanie, ale nie zrobią. Do widzenia. No, dobra, kończymy nagranie.